Dynamiczny rozwój elektromobilności oznacza zmieniające się otoczenie prawne, gospodarcze, społeczne, a to wszystko wpływa na funkcjonowanie bardzo wielu firm i instytucji. P S P A jako największa organizacja branżowa od lat identyfikuje wyzwania związane z funkcjonowaniem sektora zrównoważonego transportu i technologii zeroemisyjnych. Współpracując na co dzień z biznesem, jego otoczeniem, światem nauki i trzecim sektorem, udało nam się zbudować zespół uznanych ekspertów i praktyków nowej mobilności. Nasza kadra prowadzi działalność szkoleniową w ramach utworzonej w dwudziestym trzecim roku Akademii P S P A. Szkolenia kierowane są do firm i instytucji identyfikujących potrzebę podniesienia kompetencji w obszarze elektromobilności. Wykładowcy i instruktorzy posiadający wieloletnie doświadczenie sektorowe i wiedzę zdobytą w branży realizują obecnie w ramach Akademii P S P A dwa pakiety szkoleń. Pierwszy z nich to infrastruktura ładowania w Polsce. Ten kurs oferuje kompleksową wiedzę związaną z ładowaniem pojazdów elektrycznych. Opisuje między innymi tryby i sposoby uzupełniania energii elektrycznej, wyjaśnia, czym są złącza, jakie są ich rodzaje oraz pokazuje różnice między publiczną i prywatną infrastrukturą ładowania. Uczestnicy zdobywają kompleksową wiedzę na temat różnych technologii ładowania, klasyfikacji stacji, prawnego, technicznego otoczenia tego dynamicznego rynku. Poruszane są zagadnienia związane z bezpieczeństwem pożarowym. Drugi z kursów to pojazdy elektryczne. Ten kurs zapewnia kompleksowe wprowadzenie do tematyki elektromobilności. Uczestnicy zdobywają wiedzę na temat trendów technologicznych, regulacji prawnych, systemów wsparcia rynku, bezpieczeństwa pojazdów zeroemisyjnych oraz tego, jak elektryfikować skutecznie floty. Prezentowane są rodzaje pojazdów elektrycznych, ich budowa, historia oraz wszystkie zagadnienia, które lepiej pozwalają zrozumieć temat elektromobilności i prześledzić ewolucję tego zagadnienia na przestrzeni ostatnich lat. Nasze kursy mają na celu przekazanie uczestnikom praktycznej wiedzy na temat tego, jak zmieniają się rozwiązania w zakresie transportu. Szkolenia odbywają się online poprzez platformę Microsoft Teams, trwają około sześć godzin, a na zakończenie uczestnicy otrzymują certyfikat Akademii P S P A. Więcej informacji oraz to, jak się zapisać na kurs, można znaleźć na naszej stronie p s p a kropka com kropka p l.